Jak wiecie, w Pyzdrach religia stanowiła kiedyś ważną część historii. Jednym z ośrodków religijnych w Pyzdrach, które przetrwało do dzisiaj, jest Kościół Farny. Dzisiaj opowiem wam właśnie o nim, więc wysubskrybujcie po więcej filmów, które są wrzucane. Oczywiście dwójkami co tydzień w sobotę. Kościół Farny pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Maryi Panny w Pyzdrach to prawdziwa perła nad Wartą. Stoi w najwyższym punkcie miasta, dzięki czemu jego sylwetka dominuje nad całą doliną rzeki. Oto co sprawia, że to miejsce jest absolutnie wyjątkowe. Architektura, która przetrwała wieki. Świątynia została zbudowana w stylu gotyckim w połowie XIV wieku, prawdopodobnie z fundacji samego króla Kazimierza Wielkiego. Choć miasto wielokrotnie płonęło m.in. podczas Wielkiego Pożaru w 1814 roku, mury Fejri ocalały. Warto zwrócić uwagę na charakterystyczne, strzeliste okna i ceglane mury, to klasyczny przykład gotyku wielkopolskiego. Barokowe wnętrze i skarb w ołtarzu. Mimo że z zewnątrz kościół jest surowy i gotycki, w środku zaskakuje bogactwem baroku i rokoka. Ołtarz główny, znajduje się w nim cudowny obraz Matki Bożej z Dzieciątkiem, jest to obraz Matki Bożej Pyzdrskiej dokładniej, który od wieków przyciąga pielgrzymów. W nawie głównej możesz podziwiać piękne sklepienie gwiaździste, które nadaje wnętrzu niesamowity klimat. Warto powiedzieć też o wieży, która w historii pełniła niegdyś funkcje obronne i obserwacyjne. To z jej okolic rozciąga się jeden z najpiękniejszych widoków w Wielkopolsce na starorzecze Warty. W ostatnich latach parafia Narodzenia NMP w Pyzdrach angażuje się w liczne prace renowacyjne, aby zachować ten zabytek dla przyszłych pokoleń. Tajemnicza krypta to opowieść o tym, że pod kościołem znajdują się krypty, w których spoczywają dawni dostojnicy i zasłużeni mieszkańcy miasta. To miejsce skrywa wiele tajemnic z czasów, gdy Pyzdry były potężnym ośrodkiem administracyjnym. Legenda o podziemnym przejściu to również jedna z tajemnic Fejri, bo wśród mieszkańców krąży legenda, że z podziemi kościoła farnego prowadził tajny tunel aż do dawnego klasztoru pofranciszkańskiego lub nawet w stronę zamku. Choć historycy podchodzą do tego z dystansem, dodaje to miejscu aury tajemniczości. Jest to chyba najpopularniejsza legenda w Pyzdrach, ale jeżeli chcecie dowiedzieć się o innych legendach, to zapraszam na kanał, bo wrzuciłem kiedyś film na ten temat. Kościół znajduje się przy ulicy Farnej 1.
Jeśli będziesz na miejscu, koniecznie przejdź się na tyły kościoła, skąd widać zabudowę i Dolinę Warty. W kościele farnym pod wezwaniem Narodzenia NMP w Pyzdrach regularnie odbywają się msze święte. Jako główna świątynia parafii w Pyzdrach jest ona centrum życia religijnego miasta. Jeżeli mówimy już o mszach świętych i nabożeństwach, to powiedzmy również o niedzielach i świętach, zazwyczaj rano i przed południem, np. 8:00, 10:30 czy o 12:00 oraz wieczorem. W dni powszednie zazwyczaj rano lub wieczorem, np. 17 lub 18 w zależności od sezonu. Aktualny grafik najlepiej sprawdzić bezpośrednio na stronie parafialnej lub tablicy ogłoszeń przy wejściu. Teraz opowiem Wam o historii w pigułce, czyli we mnie. Znaczy czekaj co XD? Jeżeli chodzi o początki, to pierwsze wzmianki o kościele pochodzą z 1265 roku, kiedy to konsekrowano w nim biskupa poznańskiego Walentego. Obecna murowana świątynia powstała w połowie XIV wieku, a jej budowę przypisuje się Kazimierzowi Wielkiemu. Kościół został ograbiony przez Krzyżaków w 1331 roku, ale jego mury ocalały. Przetrwał też liczne pożary miasta, które trawiły drewnianą zabudowę Pyzdr. Ale jak wygląda ta budowla? Z zewnątrz to monumentalna, trójnawowa bazylika gotycka z czerwonej cegły. Charakterystycznym elementem jest wysoka wieża, która dominuje nad panoramą Doliny Warty. Wewnątrz wystrój ma charakter neobarokowy, co jest wynikiem renowacji po pożarach. Warto zwrócić uwagę na późnogotycką kamienną kropielnicę oraz obraz Matki Bożej w ołtarzu głównym. W południowej części wieży zachowały się oryginalne gotyckie żebra sklepienne. Kościół stoi na malowniczym wzgórzu, a jego otoczenie to jedne z najciekawszych punktów w mieście. Z placu przykościelnego rozpościera się spektakularny widok na Pradolinę Warszawsko-Berlińską i rzekę Wartę. Zabytkowa zabudowa, bo w pobliżu znajdziesz dom podcieniowy z 1768 roku oraz schody mozaikowe prowadzące w stronę bulwarów nadrzecznych. Kawałek dalej znajdują się pozostałości Zamku Królewskiego, który niegdyś tworzył wraz z Fejri system obronny miasta. Myślę, że Kościół Farni jest miejscem pełnym ciekawych wątków oraz malowideł. Myślę, że w tym filmie to by było już na tyle. Do zobaczenia.